Przed godziną siedemnastą pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku żołnierze Armii Krajowej zbierali się w prywatnych mieszkaniach, w bramach naprzeciwko obiektów, które mieli atakować i w innych miejscach w pobliżu budynków, które mieli szturmować i zajmować jako polskie wojsko, które wystąpiło przeciwko Niemcom. W ten sposób rozpoczynało się Powstanie Warszawskie. Niestety większość z tych oddziałów, które stanowili młodzi ludzie, często nie mający za sobą doświadczenia bojowego, nie miało odpowiedniej ilości broni. Niektóre z nich w ogóle nie miały broni ręcznej oprócz kilku granatów i w takim oto uzbrojeniu dostawały rozkaz do natarcia. Jak to w ogóle możliwe, że takie rozkazy zostały wydane? Serdecznie witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Witam nowe osoby, witam już subskrybujących, witam osoby, które wspierają kanał. Zapraszam do lajkowania, do udostępniania tych materiałów, do komentowania. To przyczynia się do tego, żeby te materiały jeszcze więcej osób mogło oglądać i przyczynia się do tego, żeby kanał się rozwijał. Bardzo w tym pomagacie, za co dziękuję. Jeśli chciałbyś dołączyć do grup na Discordzie, to jest taka możliwość. Link jest w opisie, w przyczepionym komentarzu. Grupa ogólna jest dostępna do dyskusji o historii, a kanały z większym moim udziałem są dostępne w opcji wspierania kanału na YouTube pod przyciskiem wsparcie lub podziękuj, czy też w portalu Patronite. Jeśli uważasz, że warto wspierać ten kanał, to również do tego zapraszam. Godzina W tak naprawdę, chociaż rozpoczynała powstanie, powinna od razu je zakończyć. Większość oddziałów, nawet jeśli wykonywało zadanie, miało bardzo duże straty. Samo docieranie rozkazów o wybuchu powstania o godzinie siedemnastej docierało dosyć późno do dowódców zgrupowań, do dowódców plutonów. Czas na mobilizację plutonów w mieście skrócił się z dwunastu do około pięciu godzin. Już samo takie podejmowanie decyzji stało pod dużym znakiem zapytania. Ale oprócz tego godzina siedemnasta, kiedy to Warszawa była zatłoczona, spowodował, że młodzi ludzie, którzy przemierzali ulicę Warszawę na miejsce zbiórek, często prowadziło do jeszcze większego zamieszania, a nawet były przypadki, kiedy to ci ludzie docierali na miejsce zbiórek, gdy walki już były rozpoczęte.
Bardzo ciekawie opisuje stan uzbrojenia różnych oddziałów i to, z jaką bronią te oddziały nacierały o siedemnastej pierwszego sierpnia. W książce Kto wydał wyrok na miasto opisuje profesor Leon Sowa. Na przykład profesor wspomina o tym, że koncentracja zgrupowania kapitana Gozdawy przed godziną W stawiło się dziewięćset jeden ludzi i na tak wielką liczbę osób oni mieli jeden C K M, dwa R K M, osiem pistoletów maszynowych, czterdzieści osiem pistoletów i sto trzy granaty, plus trzy dubeltówki i tysiąc butelek zapalających. Według zeznania, które składał w niewoli kapitan Teofil Budzanowski, który dowodził batalionem na Czerniakowie, na każdą z podległych mu kompanii wynosiło czterdzieści granatów ręcznych, pięć do ośmiu pistoletów i dwa do sześciu karabinów. Oprócz tego zmieniano też zadania, które przydzielano różnym oddziałom. I tak chociażby zgrupowanie porucznika Konrada, czyli Juliusza Szawdyna, które liczyło około dwustu ludzi uzbrojonych w dwa R K M, dwanaście pistoletów maszynowych i czterdzieści pistoletów, otrzymało rozkaz likwidacji osłony mostów Poniatowskiego i Średnicowego od strony Śródmieścia. O rozkazie ataku na most Poniatowskiego dowiedzieli się dopiero na odprawie. Możemy sobie tylko wyobrazić, że ci ludzie dostają takie zadanie, wcześniej o nim nie wiedząc, zaledwie kilka godzin, kilkadziesiąt minut przed planowanym atakiem i teraz odbywa się gorąca dyskusja na temat tego, jak to zadanie wykonać. Różne były propozycje, na przykład wjazdu na most tramwajem, żeby zaskoczyć Niemców, ale ostatecznie wygrał pomysł frontalnego ataku. Niestety efekt był taki, że całe to zgrupowanie zostało rozbite. Inna grupa żołnierzy, kompania z batalionu Bończa, która atakowała jeden z domów na Podzamczu, liczyła czterdziestu ośmiu żołnierzy uzbrojonych w trzy pistolety i czterdzieści granatów, a szturm przeżyło zaledwie czterech żołnierzy, którzy zostali ranni. Atak na forty Legionów i Traugutta w rejonie Cytadeli przeprowadzał oddział, który liczył dwa plutony, pięćdziesiąt czterech ludzi uzbrojonych w jeden sten, sześć K B, trzy pistolety z amunicją i dwieście granatów.
Profesor Sowa w swojej książce pisze też o oryginalnym raporcie dowódcy drużyny atakującej Fort Traugutta. To jest wręcz szokujące, ponieważ ta drużyna składała się z piętnastu żołnierzy. Nie mieli żadnych karabinów, tylko granaty własnej produkcji, a mimo wszystko dostali rozkaz do ataku, wręcz do ciągłego nacierania na cel, cytuję, stale naprzód pomimo wszelkich strat. Chyba nie muszę dodawać, że Niemcy, widząc biegnących ludzi, otworzyli ogień z karabinów maszynowych, a powstańcom nie udało się nawet dobiec do celu. Dowódca, który przeżył to zdarzenie, później w ten sposób podsumował rozkaz do ataku. Cytuję: Puszczenie ludzi do natarcia bez broni było przestępstwem. W ostatniej chwili rozkazy zostały zmienione. Prawie każdy oddział miał zadanie inne niż to, które podawano w czasie konspiracji. Tak więc to, o czym wspominałem wcześniej w poprzednich odcinkach dotyczących planowania powstania, sprawdza się w relacjach samych żołnierzy Armii Krajowej, którzy brali udział w pierwszym natarciu. Często rozkazy były zmieniane, ludzie nie wiedzieli, że mają atakować konkretny cel. Myśleli, że będą szli do natarcia na zupełnie inne obiekty, a otrzymywali inne rozkazy. Co oczywiście tym bardziej w takiej sytuacji jak konspiracja, jak wystąpienie powstańcze, jeszcze bardziej pomniejszyło i tak małe szanse na uzyskanie jakiegokolwiek powodzenia tego zbrojnego zrywu. Nic więc dziwnego, że ludzie, przynajmniej niektórzy oficerowie, zaczęli zachowywać zdrowy rozsądek, bo na przykład dowódca obwodu podpułkownik Mieczysław Niedzielski, pseudonim Żywiciel, który przebywał na Żoliborzu, przedarł się do Puszczy Kampinowskiej. Kiedy pułkownik Chruściel otrzymał meldunek od podpułkownika Niedzielskiego, to nakazał natychmiastowy powrót na Żoliborz. W dzielnicy Wola sytuacja dla Armii Krajowej była bardzo zła. Na zbiórki do ataku stawiło się około czterdzieści procent żołnierzy. Wielu z nich, ponieważ nie miało uzbrojenia, po prostu wróciło do domów. Kiedy nie udał się atak na wyznaczone obiekty, część z żołnierzy wycofało się do Puszczy Kampinowskiej.
Na Ochocie przed siedemnastą pierwszego sierpnia zebrało się tysiąc żołnierzy. Byli oni słabo uzbrojeni. Co dziesiąty żołnierz miał jeden karabin. Jakie zadania tam otrzymała Armia Krajowa? W tej dzielnicy powstańcy mieli zdobywać silnie broniony dom akademicki, jak również Dyrekcję Lasów Państwowych i koszary S S. Mimo tak złego stanu uzbrojenia oddziały Armii Krajowej próbowały to zrobić, ale po czterech godzinach atak się załamał. Podpułkownik Mieczysław Sokołowski po naradzie z innymi oficerami około godziny dwudziestej drugiej zdecydował się opuścić miasto. Wiele oddziałów nie zostało jednak nawet poinformowanych o wyjściu z miasta, ponieważ to wszystko odbywało się w chaosie. A dodatkowo ten odwrót podpułkownik argumentował tym, że nie było łączności z komendą okręgu. W dzielnicy Mokotów stawiło się około trzech tysięcy żołnierzy Armii Krajowej do powstania. To było sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt procent ludzi, którzy mogli wziąć udział w tej bitwie. Pułk Baszta był najlepiej uzbrojony. Broń posiadało około trzydzieści pięć procent ludzi, którzy stawili się do walki pierwszego sierpnia. Kiedy w nocy natarcia na Mokotowie się załamały, to większość żołnierzy przedarła się do Lasu Kabackiego, a później Lasów Chojnowskich. Niepowodzeniem też zakończyło się próba zdobycia lotniska Okęcie. Natarcie, ponieważ było źle przygotowane, zostało odwołane jeszcze przed godziną siedemnastą pierwszego sierpnia, około godziny szesnastej. Niestety rozkaz ten nie dotarł do wszystkich oddziałów i niektóre z nich zaczęły atak. Większość żołnierzy Armii Krajowej z tamtego rejonu w wyniku nieudanego szturmu na lotnisko rozproszyło się. Jak pisze profesor Sowa, w pierwszym szturmie uczestniczyło od półtora tysiąca do trzech i pół tysiąca żołnierzy. Straty mogły wynieść około dziesięć procent stanów osobowych, ale w tych oddziałach, które próbowały atakować silnie bronione obiekty, były o wiele wyższe i sięgały nawet powyżej połowy. Niekorzystny przebieg szturmu wywołał poważną falę popłochu i chęci ucieczki z miasta. W nocy z pierwszego na drugiego sierpnia z Warszawy do okolicznych lasów udało się około pięciu tysięcy powstańców, w znacznej części nieuzbrojonych.
Mimo takich strat, jakie ponieśli powstańcy, można powiedzieć, że sam plan mobilizacji tych sił przebiegł dosyć pomyślnie, a trzeba też zauważyć, że to była druga mobilizacja w ciągu kilku dni, bo wcześniej Bór-Komorowski odwołał rozkaz Chruściela, który wydał go bez konsultacji z Komendą Główną. Dlatego trzeba przyznać, że te stany osobowe i tak były wysokie. Tak jak wspominaliśmy, tutaj największą bolączką było to, że nie udało się zdobyć kluczowych punktów i powstańcy mieli bardzo małą ilość broni. Również o tym wspominał generał Stachel, który był komendantem miasta. Mówił o tym, kiedy siedział w więzieniu w Moskwie, czy kiedy pisał swoje opinie dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli jeszcze jak był na bieżąco z tym, co się działo w Warszawie, że on nie zauważył, żeby powstańcy próbowali opanować jakieś kluczowe punkty. Raczej to były pomniejsze punkty, ewentualnie te większe próbowali powstańcy blokować, natomiast nie zauważył, żeby atakowali te najbardziej ważne punkty w mieście, które on uznawał za te najbardziej newralgiczne. Trzeba też wspomnieć, że jednak na początku powstania ludność była z Armią Krajową. Większość meldunków mówiła też o dobrych nastrojach w oddziałach, o tym, że ludność pomaga w ustawianiu barykad, że ludność cywilna popiera to powstanie i uważa, że za kilka dni to powstanie się skończy, ponieważ wejdą tutaj wojska sowieckie. Morale samych powstańców też było wysokie, opierało się na nienawiści do Niemców, na chęci wzięcia odwetu za tyle lat okupacji i tego, co okupanci robili z Polakami. Pod tym względem, przynajmniej na początku powstania, żołnierze Armii Krajowej bardzo się wyróżniali. To była wspólna cecha, która dawała im, czy pozwalała w pewien sposób niwelować brak sprzętu, którym walczono. Jednak trzeba też pamiętać, że ktoś takie wydawał rozkazy do ludzi, którzy tej broni nie mieli prawie wcale. Tak jak wcześniej wspominaliśmy o tym oddziale, który atakował z kilkoma granatami. I teraz pytanie, czy takie rozkazy w ogóle powinny paść? Czy ludzie, którzy mieli na przykład kilka karabinów albo w ogóle tych karabinów nie mieli, czasami to były pistolety, czasami granaty własnej roboty, butelki z benzyną, czy z takimi siłami, jakie mieli wtedy powstańcy i przede wszystkim z tak słabym uzbrojeniem, czy w ogóle głównodowodzący Armią Krajową powinni wydawać taki rozkaz, żeby atakować niemieckie punkty, które były dobrze uzbrojone i pilnowane często przez żołnierzy niemieckich zaprawionych w bojach.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie, jakie jest wasze zdanie na temat godziny W i wybuchu Powstania Warszawskiego. Jak zwykle proszę o komentarze bez przekleństw. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.